Z Ewangelii według świętego Marka. Po przywołaniu z powrotem tłumu do siebie, Jezus mówił im: Posłuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nie ma niczego takiego, co spoza człowieka wchodzi do niego, by było zdolne uczynić go nieczystym, lecz to, co z człowieka wychodzi, to właśnie nieczystym czyni człowieka. Kiedy bez tłumu wszedł do domu, jego uczniowie pytali go o to porównanie. Odpowiedział im: To również wy jesteście tak niepojętni? Nie rozumiecie, że wszystko, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie jest zdolne uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i wychodzi w latrynie. Tak za czyste uznał wszystkie pokarmy. I dalej mówił: Co z człowieka wychodzi, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzi wychodzą złe myśli, rozpusty, złodziejstwa, zabójstwa, cudzołóstwa, żądze posiadania, zepsucie, podstęp, wyuzdanie, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. To całe zepsucie z wnętrza wychodzi i nieczystym czyni człowieka. Ta dzisiejsza Ewangelia jest oczywiście kontynuacją wczorajszej, a przypomnę, że wczoraj Pan Jezus mówił o tym, że wielu ludzi czci Boga wargami, że, a nie sercem, nie wnętrzem swoim, i że pewne tradycje ludzkie dla wielu ludzi stają się ważniejsze od, de facto od wiary. Od wiary, od miłości.
I dziś Pan Jezus wprost przede wszystkim nawiązuje do tego, że Żydzi bardzo przestrzegali tego, by nie jeść nieczystych pokarmów. Pewnie wszyscy znamy takie określenie niekoszerne jedzenie. Tak, i to właśnie, właśnie o to chodzi. I Pan Jezus dzisiaj mówi wprost, że skupianie się właśnie na tym, co jemy, czy to, co jemy, jest czyste, czy nieczyste, że nie to jest w życiu duchowym, w życiu religijnym, w praktykowaniu naszej wiary najważniejsze. Dzisiaj oczywiście my jako chrześcijanie już żyjemy w zupełnie innej mentalności. Zresztą wszyscy pamiętamy, w dziejach apostolskich jest opisane, jak to Piotr miał takie pewne właśnie skrupuły, obawy, czy on może, czy powinien jeść coś, co właśnie nie jest koszerne. No i wtedy miał taką wizję, Pan Bóg go, Pan Jezus go obdarzył taką wizją mistyczną. Zobaczył, jak z nieba przychodzą do niego, opadają różne pokarmy, różne zwierzęta i, i usłyszał głos właśnie z nieba: Piotrze, zabijaj i jedz. Piotr się wzdrygał, bo mówi, no, że on nie chciałby jeść, nie, tego, co nie jest właśnie czyste. No i wtedy Pan Bóg mu uświadomił, że to wszystko pochodzi od Niego, jest Jego darem. Tak, więc nie ma się skupiać na tym właśnie, czy je pokarmy czyste, czy nieczyste. Właśnie, mamy się skupić na tym, co dzieje się w naszym wnętrzu. To jest ważniejsze. Pewnie to, te przepisy dotyczące pokarmów w Starym Testamencie miały swój sens, jakiś wychowawczy, formacyjny, tak można by powiedzieć. Także nie o to chodzi, że że tam to było jakieś, to te, te starotestamentalne przepisy dotyczące jedzenia, że one były jakieś, nie wiem, błędne. Nie. Chodzi o to, że Pan Jezus mówi, słuchajcie, już teraz idziemy dalej w rozwoju, w formacji. I teraz będziemy skupiać się nie na tym, by czyste były nasze pokarmy, tylko by czyste były nasze wnętrza. Czy dzisiaj mamy jakieś analogiczne sytuacje do tej, o której mówi dzisiejsza Ewangelia? Myślę, że tak, bo ciągle jeszcze spotykam ludzi, którzy na przykład uważają, że jeżeli będą kolekcjonować na przykład jakieś słonie albo będą mieli w domu jakieś wizerunki, nie wiem, egipskich bogów na przykład, nie? Czy, czy hindus, hinduistycznych, w każdym razie jakieś wizerunki bożków, to, to to jakoś wpłynie na nich. To uczyni ich złymi. Właśnie spowoduje, że oni nie będą w stanie żyć Ewangelią, że jakiś zły duch nimi zawładnie. Kiedy, kiedy ja słyszę coś takiego, jak ktoś coś takiego mówi, no to od razu mam ochotę, czy nawet często przytaczam wprost właśnie te słowa dzisiejszej Ewangelii. Nic, co z zewnątrz przychodzi, i to nawet teraz nie mówimy o pokarmach, czyli o tym, co człowiek je, tylko mówimy o tym, na co patrzy. Nie? Że od samego patrzenia na jakieś tam artystyczne przedstawienia bogów innych religii nie może człowiek stać się nieczysty właśnie. Nie może utracić swojego pierwotnego dobra, piękna, które w sobie ma. To się dzieje wtedy, kiedy człowiek staje się właśnie, kiedy zaczyna postępować zgodnie z tym, co Pan Jezus dzisiaj mówi. Kiedy zaczyna mieć złe myśli, kiedy zaczyna być rozpustny, kiedy kradnie, zabija, cudzołoży, kiedy ma żądzę posiadania, kiedy w ogóle jest właśnie zepsuty, kiedy jest podstępny, wyuzdany, zawistny, kiedy bluźni, kiedy jest pyszny, kiedy jest po prostu głupi.
Głupi to znaczy mm, mający jakiś absolutnie niemądry system wartości. To wtedy mm, człowiek staje się właśnie nieczysty, to znaczy traci, tak jak powiedziałem, swoje pierwotne piękno. Właśnie wtedy dopiero. Tak. I oczywiście, jeżeli kogoś posiadanie jakichś pogańskich symboli czy obrazów, przedmiotów skłaniałoby do takiej właśnie nieczystości, o której mówi Pan Jezus, no to niech się tego pozbędzie. Ale to nie jest tak, że automatycznie człowiek chce czy nie chce, no to pod wpływem kontaktu czy prze, prze, przechowywania, przebywania właśnie w obecności jakichś niechrześcijańskich, nie wiem, symboli, przedmiotów, wizerunków, że człowiek automatycznie wtedy staje się nieczysty. Takie rzeczy się po prostu nie dzieją. To, co jest kluczowe, od czego Pan Jezus zresztą zaczyna tę listę tych rzeczy, które czynią człowieka nieczystym, to są nasze myśli. To jest bardzo ważne, żebyśmy przyglądali się naszym myślom. Co to są myśli? Myśli to są, to jest nasz wewnętrzny dialog ze sobą. Myśli to są słowa, zdania, które my wypowiadamy do siebie. I dlatego to jest tak ważne, żebyśmy przyglądali się temu, co mówimy do siebie. Taka jest moja, moja obserwacja jest taka, tutaj mówię też o obserwacji samego siebie, że często na przykład wzbraniamy się, czy pilnujemy się, żeby nie obgadywać nikogo, żeby o nikim źle nie mówić wobec innych ludzi. A tymczasem bardzo często jest tak, że owszem, nie mówimy źle o ludziach, ale myślimy źle. Czyli do sami do siebie mówimy, że jakiś człowiek jest na przykład głupi czy zły, Sobie tworzymy jakiś taki negatywny obraz no, tego człowieka. Okej, nie, nie rozpowiadamy tego, z nikim o tym nie rozmawiamy, no i wtedy czujemy się w porządku. No bo przecież nikogo nie obgadywałem. Ale kiedy myślę źle o drugim człowieku, osądzam go. Nie mówię tutaj oczywiście o sytuacji, kiedy myślę o tym, co zrobił drugi człowiek i że to mnie zraniło i w związku z tym powinienem się teraz jakoś przed tym chronić, przed tym człowiekiem, przed jego postępowaniem. Nie mówię o tego typu myślach. Nie? Mówię o takich myślach, które tak naprawdę nic nie wnoszą. Jedynie nas samych utwierdzają w negatywnym stosunku do drugiego człowieka. W tym, że nie warto go kochać, w tym, że wręcz najlepiej właśnie w ogóle go odrzucić. Właśnie na przykład nie przebaczyć, bo na to nie zasługuje i tak dalej, i tak dalej. Tak więc y, przyglądajmy się y, naszym myślom. Tak. Od tego się wszystko zaczyna. Zaczyna się ta nieczystość, to znaczy utrata naszego <clears throat> oryginalnego piękna, które mamy, które pochodzi od Boga, które jest po prostu podobieństwem do Boga. Tym jest właśnie rachunek sumienia. Rachunek sumienia nie jest tylko, czy nawet, czy przede wszystkim rachowaniem grzechów. Nie powinniśmy tak traktować rachunku sumienia. Po łacinie rachunek sumienia to jest examen de conscientia i to tak naprawdę oznacza po prostu badanie świadomości. Właśnie Pan Jezus dziś słowami Ewangelii zadaje nam takie pytanie, jaka jest nasza świadomość? Czyli co myślimy o sobie, o drugim człowieku, ale też o Bogu. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.